Czytając tę mangę miałem wrażenie, że jej główny bohater mruga częściej ode mnie. Było to dziwne. Pierwszy raz spotkałem się z czymś takim i przynajmniej mam z czymś skojarzyć ten tytuł. Dziwny był też pomysł, żeby gość sobie założył fotowoltaikę. <laughs> Co to jest w ogóle za pomysł? Nie? Dziwny też jest pomysł, żeby gość sobie założył fotowoltaikę, żeby zwiększyć swoje zasoby many. Tak, tak, moi drodzy, to jest kolejna manhwa systemowa, w której jest przesyt punkcików wyskakujących z ekraników. Takie trochę science fantasy plus isekai. Akcja wygląda tak, że dekadę wcześniej zaczęły pojawiać się pęknięcia, przez które zaczęły wychodzić potwory i wiadomo, zaczęto je zwalczać. A nasz MC, Lee Sung-hoon, łowi te potwory jako przynęta, by zarobić na leczenie matki. Po pewnym, jak wiadomo, niecodziennym wydarzeniu, zawsze musi być takie wydarzenie, Sung-hoon odzyskuje wspomnienia z poprzedniego życia, w którym to był potężnym magiem i od tej pory, wymykając się zupełnie schematom świata, w którym się odrodził, zaczyna rosnąć w siłę i tak jak już mówiłem na wstępie, czasami w zupełnie dziwny sposób. I byłbym zapomniał, manga nazywa się I'm the Sorcerer King. Ja wiem, to brzmi łudząco podobnie, ale co ja poradzę? I tak uważam, że wprowadzenie w historię zostało zrobione całkiem dobrze, jak na przemielony już tysiące razy wątek tej reinkarnacji. Jak na mój gust to pod koniec akcja trochę za szybko eskaluje, no ale to nie będę wam zdradzał zbyt wiele szczegółów, ale szczerze to nawet nie myślałem, jak można byłoby uszyć lepiej fabułę w tych kilkunastu czy kilkudziesięciu chapterach bez rozciągania. Może twórcy bardzo chcieli się zmieścić w tej tam kwocie 143 chapterów, jak dobrze pamiętam. Nie czytałem nowelki, żeby mieć porównanie, czy było tam jeszcze z czego lepić, żeby płynniej to wyglądało, ale jak przeczytam w komentarzach polemikę z tym, co teraz powiedziałem, to w sumie się nie zdziwię. Całkiem możliwe, że się z nią nawet zgodzę. Z kolei spoko twórcy zrobili, że nie wyjebali matki MC spoza fabuły, jak miałem wrażenie, zrobili to w Solo Leveling. Tam po prostu matka została wyleczona i elo. <laughs> Nie? Tu się normalnie pojawia. Chociaż nie powiem, żeby z innymi postaciami akurat tak się nie stało w tej mandze. Sporo tych postaci się przewinęło, tylko po to, żeby już drugi raz tego MC nie spotkać. Nigdy. Moim zdaniem, jeżeli już jakaś postać jest dla fabuły zbędna, to ja bym jej specjalnie nie wprowadzał. Z imienia, nazwiska najczęściej to już w ogóle bez sensu. Ale co ja wam będę spoiler za spoilerem dawał? Ruszcie tytuł po prostu, jeżeli poczuliście się zachęceni. Dziękuję.